Witamy Państwa w drugim odcinku naszego programu Nasza Rada. Moim gościem jest Leszek Dzieński.
Hurra! A moim gościem jest Krzysztof Skrobiś.
Bardzo nam miło. Jutro odbywa się trzydzieste posiedzenie.
Przerwę ci, Krzysztofie.
Tak.
Na początku najważniejsza sprawa. Chcieliśmy pozdrowić Beatkę.
Tak, chcieliśmy pozdrowić Beatkę. Beatka, pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy. I przechodzimy do meritum.
Dobrze, mieliśmy to zostawić na koniec, ale niech będzie na początku, bo żebyśmy nie zapomnieli.
Będzie później, będzie drugi raz.
trzydzieste posiedzenie Rady Miejskiej, Tarnów, szczególnie przedszkola, rodzice, którzy posyłają dzieci do przedszkoli, do szkół, żyją reformą i tworzeniem zespołów szkolno-przedszkolnych. Ale jak patrzyliśmy na to, co ma się jutro odbywać na sesji, to tego tematu jak gdyby jutro nie ma.
Porządek. Mhm. Nie ma. Nie ma w porządku tej dyskusji.
Okej, czyli, czyli będziemy czekać do lutego, czy...
Tak. Żeby zagłosować.
Żeby zagłosować, okej.
<laughs>
No właśnie, bo chcieliśmy poruszyć ten temat. Leszek podczas przygotowań do tego odcinka wspominał, że na Śląsku widziałeś taki mural, tak?
Tak, widziałem mural bardzo fajny w Katowicach. Na, mura- na muralu był napis „Dialog grozi zrozumieniem”. I myślę, że to może być takie fajne motto dzisiejszego programu, bo wyraźnie tego dialogu w Tarnowie brakuje. Mamy centrum dialogu, a brakuje nam troszkę dialogu. Jest ważny temat, który pojawił się ostatnio, czyli no nie likwidacja, ale połączenie obecnych przedszkoli w zespoły szkolno-przedszkolne, gdzie szkoła będzie zarządzała jakby rejonowymi przedszkolami i to będzie taka grupa. Poza chyba dwoma przedszkolami w Mościcach, których nie ma do czego dopiąć. I temat jest ważny, bo wynika tak naprawdę z demografii, z pewnych takich naszych statystyk pokazujących, że coraz mniej dzieci rodzi się w Tarnowie i trzeba było podjąć jakieś kroki. Władze kroki jakieś wymyśliły. Natomiast sposób, w jaki to się ujawniło, no to budzi co najmniej kontrowersje zarówno mieszkańców, jak i dyrektorów przedszkoli, rodziców. Jest to sytuacja co najmniej dziwna. Kolejna.
No właśnie będziemy to dialog o grozie zrozumieniem powtarzać kilka razy dzisiaj, bo jak sobie rozkminiałem, to to jest niesamowicie mądry przekaz i, i chyba taka obawa właśnie, nie wiem, czy prezydenta, czy osób odpowiedzialnych za, za, za miasto, że, że podczas dialogu ktoś może coś zrozumieć.
Tak. No właśnie.
I, I dlatego ten dialog się nie odbywa. I bardzo mi się podobało, jak się tam, powiedzmy, mieszkańcy zwracali do nas Z prośbą o...
Mhm. O właśnie, wezmę sobie długopis, bo mieszkańcy mówili, że muszę coś trzymać w rękach.
Tak, tak, były sugestie, że, że tak, żebyś nie machał rękami, to żebyś sobie coś trzymał. A to trzymaj po prostu sobie, tak, tak sobie trzymaj, no.
Będę tak trzymał długopis z rek- <laughs> reklamą.
Teraz będziesz masał, machał długopisem.
<laughs> Tak.
Że, no bo są kontrowersje, na, w, w pani prezydent Kawa opublikowała materiał, w którym jak gdyby opowiada o tej reformie. Pod tym materiałem jest mnóstwo komentarzy, że właśnie tego dialogu znów nie, nie było, zabrakło.
Zabrakło. No tak, właściwie to dyrektorzy zostali zaproszeni, dyrektorzy przedszkoli zostali zaproszeni na spotkanie, na którym przedstawiono im, co mają zamiar zrobić.
Prezentację z tym, co się wydarzy, a nie w jaki sposób.
Więc konsultacje społeczne wyglądają w ten sposób, że powiedzieli, co chcą zrobić.
No i żeby nie być gołosłownym, to mieliśmy jedną osobę, która nam podała przykład z Dębicy, gdzie bodajże pani wiceburmistrz zaprosiła wszystkich odpowiedzialnych, czyli dyrektorów przedszkoli, dyrektorów szkół, na spotkanie, na którym poinformowała, że taki zamiar jest i taka reforma, czy takie tworzenie zespołu się odbędzie i co oni na to.
Tak. Mhm.
No i na podstawie tych y, y, odpowiedzi, kontrowersji, pochwał, no wyciągnęła jakieś tam wnioski, prawda?
Tak. Jakieś wnioski. No.
A
No nikt nie jest doskonały, nie każdy się na wszystkim zna, yy, chociaż niektórym się tak wydaje i myślę, że w, jeżeli pojawia się dialog, zwłaszcza prze, pomiędzy osobami zainteresowanymi daną sprawą, no to zawsze ktoś może pokazać coś z innej strony, pewne niedoskonałości, coś można poprawić, póki się tego nie zrobiło. No i co najważniejsze, yy, mamy jutro Radę Miejską, yy, mamy radnych, którzy powinni właśnie, jak sama nazwa wskazuje, radzić, jak mówił klasyk, i, yy, i dobrze by było, jakby ten temat jednak się pojawił na sesji, po to, żeby chociażby jutro to przedyskutować między radnymi, zanim podejmą decyzję, bo temat ma wrócić w lutym na sesję. Więc
no to czyli będzie, znaczy gdyby to było tak, że on wróci w lutym, ale wcześniej się przygotujemy, no ale chociaż to się i tak już rozlało, prawda, że nie było jak gdyby takiego dialogu, o którym my tutaj mówimy, tylko, tylko dialog w postaci zaproszenia, przedstawienia, co, co wykonamy i, i to wszystko, no więc znowu kontrowersje, znowu będziemy tracić czas na to, żeby ostudzić emocje yy, i, i, i nie wiem, czy ustalić plan działania, czy faktycznie po prostu będzie w lutym głosowanie i klepniemy.
dialogu nie było. Tak. No tak. I, no tak, i już wiadomo, jak mają zagłosować. Znaczy, tak, żeby nie było, my nie podważamy samego meritum, bo no, demografia jest nieubłagana, są pewne jakby y, y, rzeczy, które w jakiś sposób trzeba y, poprawić, żeby, żeby się dostosować, natomiast no, y, no chyba nie w ten sposób. <laughs> Wszyscy jesteśmy miastem, tylko niektórzy są bardziej miastem, a niektórzy się dowiadują tylko.
No, no tak, no dialog grozi zrozumieniem. Tu jest taki chyba schemat, że nie wiem, kto kogo zna, kto kogo lubi, nie wnikając w jakieś tam w większe, że tak powiem, powiązania, czy głębsze.
Mhm.
No tylko to właśnie nie o to chodzi, prawda? No, rozmawiamy z wszystkimi osobami odpowiedzialnymi albo z większością, żeby wyciągnąć jakieś właściwe wnioski i podejmować decyzje.
Tak. Optymalne decyzje, tak, oczywiście. Tu, a tu jest kolejny raz. Tym bardziej, no tak, jest jeszcze, pojawia się wątek, o którym wczoraj sobie pomyślałem, że tak naprawdę podobno mamy mieć niedługo jednostkę wojskową w Tarnowie, czy tam wcześniej, czy później, która ma liczyć według jednej wersji siedmiuset żołnierzy, według drugiej ponad dwa tysiące, więc przyjadą tu pewnie z rodzinami swoimi albo będą tu zakładać swoje rodziny, jeżeli tu będą stacjonować i może ta demografia, daj Boże, drgnie dzięki temu.
Znaczy oby, bo, bo tak, bo wskaźniki demograficzne są katastrofalne, ale słusznie, fajnie, że zwróciłeś na to uwagę, bo tak, raz, że jednostka wojskowa, która ma się pojawić.
Tak.
No, mamy mnóstwo, tak, mamy mnóstwo inwestycji mieszkaniowych, więc, więc ktoś, takich prywatnych, więc ktoś zakłada, że faktycznie ten Tarnów, jeśli chodzi o ilość mieszkańców, no pójdzie do przodu, bo, bo, bo przecież w przeciągu tych najbliższych dwóch lat jest chyba osiemset mieszkań, sześćset osiemset mieszkań ma powstać na pewno, a w kolejnych jeszcze kolejne etapy i, i tych mieszkań będzie jeszcze więcej.
Obiecana. Mhm. Pójdzie do przodu. Tak, ma być oddawanych. No bo jest, tak, kilka inwestycji. Mhm.
Więc no ktoś to policzył, ktoś chyba liczy na to, że albo mieszkańcy ściągną z tych ościennych miast, gdzie jakieś tam...
Mhm. Tak, a z drugiej strony obcinanie nagle tutaj ma dwadzieścia oddziałów zniknąć w przedszkolach. Też nie wiem, czy to jest dobra droga. Ja się nie upieram, bo właśnie ja w odróżnieniu od niektórych nie jestem najmądrzejszy i sobie tak wyobrażam, że, że pewne takie schematy mogą się zjawić. I teraz sobie myślę, że może zamiast na przykład zamykać dwudziestu oddziałów, można zmniejszyć grupy i postawić na jakość tego wychowania przedszkolnego i grupy tam na przykład są dwudziestoosobowe, żeby były piętnastoosobowe. Być może wtedy można by było zachować ten stan, który jest obecnie zarówno zatrudnienia, jak i, jak i oddziałów w przedszkole. Nie wiem, nie znam się, ale bym chętnie porozmawiał.
Znaczy, bo ma się zmienić wiele, ale nie zmienić się nic, teoretycznie, tak skracając bardzo wypowiedź pani prezydent.
Mhm.
Ale jak sobie popatrzymy na mapkę tych zespołów, no to na przykład przedszkole na Paderewskiego, nie pamiętam, czy to jest przedszkole numer trzy, ale przy ulicy Paderewskiego będzie włączone do zespołu szkół, gdzie dwudziestka czwórka, czwórka, dwudziestka czwórka, na Kopernika, no więc to tak, jeśli chodzi o odległość, no to nie jest w bezpośredniej bliskości.
Mhm. Aha. Tak, na Kopernika. Mhm. No, tak.
No i teraz, no właśnie, czy, czy wszyscy ci pracownicy administracyjni, czy chociażby mm, złote rączki
Tak, <laughs> no, zło, złote rączki, ale przez...
będą przechodzić z budynku do budynku, czy po prostu jednak dalej zostanie skład i ekipa?
No jeżeli zostanie, no to w sumie to po co zmieniać, tak?
A jeśli zostanie, to czego dotyczy, czego dotyczy zmiana i gdzie będą oszczędności?
No właśnie, no ale to tak właśnie brakuje dialogu. Apelujemy do radnych, być może któryś z radnych zgłosi jutro pomysł, żeby wprowadzić do porządku sesji punkt odnośnie dyskusji nad tym tematem, bo, no bo to jest temat niezwykle ważny dla wielu osób. No a że dialog grozi zrozumieniem, no to mieliśmy też przykład niedawno w przypadku azylu, bo nagle pojawiła się w W komunikacie M S W I A pani rzecznik napisała, że przeprowadzili dwieście kontroli yy, schronisk dla zwierząt w całej Polsce i wymieniła cztery, które są w tragicznym stanie, między innymi słynne Sobolewo już Bogu dzięki zamknięte, ale obok nich stał Tarnów i, i Oświęcim.
Grozi zrozumienie.
No i wywołała się nagle wielka awantura. Pan wojewoda na szybko podawał yy, raport z kontroli ostatniej, która była chyba dzień wcześniej przeprowadzona, z której wynikało, że u nas jest wszystko w porządku. Po czym właśnie telewizja z Tarnowa wysłała zapytanie do pani rzeczniczki. Ona powiedziała, że ten komunikat opublikowała na podstawie raportu, który dostała od wojewody, więc wychodzi nam jakiś totalny rozdźwięk, no właśnie brak dialogu kolejny raz. Przecież można było wykręcić numer, słuchaj, Tarnów i Oświęcim nie. No i wtedy szybkie sprostowanko, sorry, pomyliłam się, no ale a został pogłos taki, <laughs> jak to w M S W I A, no.
No dokładnie, no bo prób, pró- próbowaliśmy, tak, próbowaliśmy zdobyć jakieś dokumenty i właśnie ten raport, który spowodował całą tą burzę, no ale w zasadzie żeśmy tego dokumentu nie uzyskali, więc faktycznie no, jeśli to był pogłos i jeśli to była zwykła pomyłka, to ja nie jestem w stanie pojąć, dlaczego politycy boją się przyznać do błędu.
Tak.
No nawet przykład, może nie z naszego terenu, ale przykład ministra Żurka, który nie wjechał na przejście dla pieszych, kiedy tej kobiety tam nie było, chociaż była, są...
Tak, to... Tak. Żurka. Mimo że wszyscy widzieli, że jest, ale, ale on jeździ bezpiecznie i to się nie zdarzyło.
Tak, widzieliśmy, ale tak nie było. No, no sorry, no nagrywaliśmy podczas prowadzenia samochodu, pierwszy błąd, rozkojarzenie, drugi błąd, sorry, dałem ciała.
Tak. No tak, jak...
A tutaj po prostu nie ma tematu, może kobieta, może kobieta,
No, brak umiejętności takiej właśnie, żeby po powiedzieć sorry, pomyliłem się, no. Wydaje mi się, że jak zamkną oczy, to wszystko zniknie, no to niestety...
no dokładnie. No i tutaj wszystko wskazuje na to, że to mogło być jakieś nieporozumienie i jakaś pomyłka czyjaś.
Mhm.
No i mogło paść później taka informacja, że no, jest nam przykro, niesłusznie Tarnów został umieszczony na tej liście i mamy po temacie.
Oczywiście.
Tym bardziej, tymczasem, no tak, od wojewody telewizja z Tarnowa dostała informację, że było źle, ale się poprawiło i z dnia na dzień w zasadzie, tak.
<laughs> Zostało niedopowiedzenie. No i, i w sumie nie wiadomo jak było, no tym bardziej, że część z nas pewnie do schronisk czasami, do schroniska czasami zagląda. Mi się zdarza tam czasem wyprowadzić pieska czy coś zawieźć i <laughs> wypro-, tak, wyprowadzić pieska, myślałem, że zawieźć pieska, nie, wy-, wyprowadzić pieska albo coś zawieźć i no, wiadomo, szału nie ma, natomiast no nie jest chyba tak skandaliczna sytuacja jak, jak w Sobolewie i wydaje mi się, że no, chyba nie, no bardzo, bardzo niesprawiedliwie zostaliśmy potraktowani, co nie zmienia faktu, że dwa lata temu w pewnej obietnicy wyborczej padła taka, taka roleczka z zapytaniem, gdzie chcielibyście, żeby powstało schronisko na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Tak. Tak.
No, chcielibyśmy w Tarnowie, gdziekolwiek. No, dwa lata kadencji minęły i schronisko, schroniska nie ma nowego.
I jest to jedna z obietnic wyborczych, ale to jest ciekawe, co mówisz, bo Na sesji ma się pojawić taki punkt, że będzie takie zobowiązanie wobec prezydenta, który ma w obowiązku na każdej sesji raz w miesiącu przedstawiać tam raport o stanie miasta, czy coś takiego, czy między działalność prezydenta w okresie międzysesyjnym, tak to się chyba nazywa.
Tak, tak. I w ramach tego jest, to jest projekt uchwały dwudziestu trzech radnych, uwaga, pełna zgodność. Złożyli projekt odnośnie tego, że mamy takie trzy kluczowe inwestycje w Tarnowie, sobie zakładamy, czyli połączenie ulicy Warsztatowej z Krakowską, budowę nowej strefy inwestycyjnej i obwodnicę zachodnią. I, i zobowiązuje się jakby tą uchwałą prezydenta do tego, żeby no, działał w tym temacie, żeby jakoś coś się to posuwało do przodu, a żeby nie skończyło się tylko na słowach, właśnie co miesiąc miałby raportować radnym, co w tym miesiącu w tej sprawie zrobił. Super pomysł.
No dla mnie by to była, dla mnie by to była rewelacja i pomysł jest ekstra, no bo my od polityków ciągle słyszymy obietnice, natomiast planujemy, zrobimy, wykonamy.
Tak.
Natomiast nie ma żadnych właśnie informacji, tak zrobiliśmy, albo co zrobiliśmy do tej pory, żeby to zrobić.
Zrobiliśmy. <laughs> Tak, tak, no.
Żeby spełnić tą obietnicę, czy no właśnie, czyli ten na przykład azyl, czy te trzy bardzo ważne inwestycje, więc no ciekawy jestem, jak to, czy to, nie wiem, przejdzie, czy, czy jaka będzie, jakie, jak będzie wyglądało procedowanie tego, tego punktu.
Jest. No, opinia pani mecenas jest negatywna, natomiast no, i tak jest wszystko w rękach radnych, więc mogą podjąć decyzję i, i ona będzie wiążąca. Natomiast jest jeszcze drugi fajny punkt jutro, mianowicie budowa miejskiej spopielarni.
Mhm.
Coś, spopielarnia jest też głośnym tematem od chyba roku mniej więcej, a może troszkę dłużej, bo najpierw, najpierw miała powstać gdzieś w okolicach chyba Żabna czy, czy, czy Lisiej Góry. To jeszcze pani, pani przewodnicząca Mękal, jeszcze nie będąc przewodniczącą, to jakoś tam w prywatnej firmie zajmowała się tym. To nie wyszło. Potem dwie tarnowskie firmy funeralne zajmowały się właśnie tematem, żeby chyba w Woli Zakrzewskiej gdzieś, jedna miała być chyba w Mościcach. No, wszędzie są protesty ludzi, nikt nie chce mieć jakby spopielarni
No pod oknem, tak, tak, czy pod domem.
pod domem z wiadomych przyczyn. Natomiast co nie zmienia faktu, że no jest to coraz bardziej, że tak powiem, popularna forma i, i w tym momencie musimy, jeżeli ktoś się decyduje na to, żeby skremować zwłoki, no to chyba Rzeszów, Kraków i Mielec zdaje się są najbliżej. Ktoś na tym gdzieś zarabia, więc w sumie czemu nie miałoby zarabiać miasto?
Ja nie jestem jak gdyby fanem inwestycji miejskich, które, które, że tak powiem, no bo to z, z reguły inwestycje takie państwowe czy miejskie nie są tak dobre jak prywatne, ale w tym przypadku to mogłoby się, myślę, udać i pozwolić na spore wpływy do budżetu, czyli
Mm. Tak. <laughs> Jak prywatne. Mhm. Byłaby to pierwszy raz taka inwestycja, która by przynosiła zysk w odróżnieniu od Ego Areny na przykład, czy, czy tam jakiś <laughs> inny.
dokładnie. No właśnie poruszamy, nie wiem, czy, czy, czy jako arenę, tak, bo
Poruszamy, pewnie. Gratulacje dla Jacka Brzezińskiego za organizację świetnego eventu w sobotę, mianowicie Fame M M A na arenie. Pierwszy raz ta arena od dawna była wypełniona, jakieś zyski przyniosła.
Tak, ja jestem jak gdyby przygotowany na kontrowersje i związane z tym, z tym wydarzeniem. Natomiast cały czas podkreślam, że ja to promowałem dlatego, że pokazało to i udowodniło, że tego typu wydarzenia bardzo duże, medialne, przyciągające widzów, bo wszystkie bilety tak stacjonarnie się sprzedały i tam jakiś rekord podobno wykupu transmisji pay-per-view padł.
Mhm. Aha. Mhm.
Czekamy na te liczby, żeby, żeby tam opublikować te dane i szczegóły i też ile, jakie były wpływy dla Ego Areny z tego, z tego eventu, ale to pokazuje, że można, więc, więc będziemy chcieli dalej próbować szukać wydarzeń, które mogą się tam odbywać, żeby ten obiekt w końcu ożył i na siebie zarabiał, bo my ciągle słyszymy, że, że się nie da, że się nie da.
No tak. No właśnie.
Już wiemy, że się da, że jest to możliwe.
Da się i ma być niedługo konkurs na menadżera areny, czyli zastępcę pana dyrektora Tosiru i być może wybrany menadżer będzie, będzie to robił w ten sposób, żeby no, tą arenę ożywić po tym, jak został zarżnięty w Tarnowie sport ekstraklasowy właściwie <laughs> do, do cna, bo zarówno siatkarki z ekstraklasy, jak i piłkarze ręczni w ekstraklasie przestali istnieć z powodów finansowych. I mamy obiekt, który jest niewykorzystywany. Za sześćdziesiąt milionów, wszystko z własnej kieszeni.
Ze środków własnych, no dlatego nazywamy go Ego Areną, że to czyjeś ego spowodowało, że, że wzięliśmy to na swoje barki i sfinansowaliśmy to z własnych środków.
Tak. Nie prosiliśmy się.
Tak, tam y, słyszałem, że tam były wykorzystane środki z tego zwrotu, tam był jakiś temat łącznika autostradowego, jakieś procesy i tak dalej, że my żeśmy dostali jakieś odszkodowanie, te środki zostały wykorzystane.
Tak.
No ale znów, no fajnie jest wykorzystywać środki na inwestycje. Inwestycja to jest coś, co nam przynosi jakiś zysk albo co najmniej zeruje poniesione koszty, prawda?
Przynosi zysk. Mhm.
A, a tak to ona została wybudowana, około trzech milionów złotych rocznie nas kosztuje jej utrzymanie. No i w zasadzie tam się prawie, że nic nie dzieje.
No właśnie, to jest smutne, że arena sportowa, Tarnów wspiera sport, a, a na arenie, nie wiem, lekcje W F u, kurczę, cokolwiek, no przecież to...
No i no, no, no możliwości jest mnóstwo.
<laughs>
No mnie właśnie fascynuje to, że Tarnów wspiera sport. To są takie banery, które się pojawiają w jakichś ościennych gminach podczas eventów na, na boiskach, które spełniają wymogi różnych tam FIFA, UEFA i no, do organizowania.
Tak. No właśnie. A my mamy niepełnowymiarowe boisko na Wojska Polskiego, niepełnowymiarową bieżnię na Błękitnych. No i to, żeby było śmiesznie, to też wracamy znowu do naszego motta dzisiejszego, czyli dialog grozi zrozumieniem. Gdyby wtedy przeprowadzono dialog z trenerami, z osobami zajmującymi się sportem, to być może właśnie to boisko na Wojska Polskiego byłoby pełnowymiarowe i mogłoby na przykład na siebie zarabiać, organizując jakieś imprezy, czy można było robić też jakieś pikniki lekkoatletyczne na Błękitnych.
takie w skali ogólnopolskiej, ale nie można, bo brakuje dwóch torów. No i
No, no logiczne i naturalne, wydawałoby się. Jak z jednym z działaczy sportowych rozmawiałem, to on podawał przykład Tauron Areny z Krakowa, gdzie przed jej wybudowaniem zebrał się cały sztab ludzi, którzy przeanalizowali ileś tam naście czy dziesiąt regulaminów różnych rozgrywek, tam właśnie do organizacji koncertów, żeby, żeby ten obiekt jak najwięcej tych wymogów spełniał i jak najbardziej no, żył, prawda, bo te eventy mogą być organizowane.
no. Mhm. No tak, bo
Wiadomo, u nas jest trochę mniejszy, no ale, ale właśnie, zabrakło tego dialogu i wskazówek od osób, które się na tym znają. Nie musimy się lubić, możemy być dla siebie jakąś tam konkurencją, bo to no tak u nas jest, że są kibice jednej drużyny, drugiej drużyny i nie potrafimy ze sobą rozmawiać, ale są takie tematy, które się powinny odbywać ponad jakimiś podziałami, no bo cały czas wydajemy kasę z nie swoją, tylko publiczną, więc niech ten...
tak. Publiczną, tak. Tak, no my nawet możemy wrócić do swojego punktu wyjścia i do swojego zdania, ale dobrze by było poszerzyć ten swój horyzont wiedzy, świadomości, że ludzie mają takie, ale ja jednak jako zarządzający muszę podjąć ostateczną decyzję i ważąc te wszystkie fakty podejmuję taką.
Oczywiście.
No a, a jak nie ma, no to, to, no to
No brak odpowiedzialności też jest pewnie jakimś kluczem do, do generowania takich problemów, no bo gdyby ktoś ponosił odpowiedzialność za złe decyzje, no to by się nad tym zastanowił albo wykorzystał wiedzę innych, a, a tutaj w zasadzie, no cóż, no.
no tak, a tak to no lipy uschły to uschły, nie?
Tak, no trudno.
To <laughs> nie ma.
Mam jakieś niby są procesy z firmami, no czy to Lipy, no to fontanna na Bernardyńskiej,
Fontanna się zepsuła też na długo. Kiedyś była to ta szyba przy ratuszu nad dołem złoczyńców, tak? To też był...
toaleta chyba na Piaskówce, no wszystkie sprawy są w sądach co do wykonań.
Tak. <laughs> Tarnów sądem stoi. To, no.
A że sądy są wolne, no to to się będzie ciągnęło latami i nie wiadomo, czy się dowiemy.
To nie, nikomu się nie śpieszy, no. Także, także to są takie no, tematy, które myślę warto zawsze brać pod uwagę, że jeżeli chce się podjąć ważną, istotną decyzję, jak najmądrzejszą, no to warto podyskutować. No, cóż szkodzi porozmawiać? No to jest taki chyba taka, taka nasza dzisiaj darmowa rada dla rządzących miastem, że
Tak. I powtórzymy jeszcze raz, dialog grozi zrozumieniem.
tak, nie bójmy się rozmawiać, możemy się zrozumieć, nie musimy się ze sobą zgadzać. No cóż, chcieliśmy w tym miejscu bardzo pozdrowić Beatkę, bo nie wiem, czy nie zapomnieliśmy.
Mamy to. Raz jeszcze.
Tak, raz jeszcze.
Jakbyśmy zapomnieli, to pozdrawiamy Beata bardzo serdecznie.
Na następny odcinek od razu. Zapraszamy już do oglądania następnego odcinka. Może nam się uda jeszcze lepiej, chociaż może być różnie, ale jak, tak, będziemy się starali.
Zrobimy co w naszej mocy.
Jesteśmy otwarci na dialog. Jakby były jakieś uwagi, to...
Nie kasujemy komentarzy, chyba że będą jakieś tam wulgarne i tak dalej, ale no, jesteśmy otwarci.
Ale też nie czytamy, także zapraszamy. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy. Do widzenia.
To był żart oczywiście.